Rolnictwo stale się zmienia. Rosną wymagania, większe plony, lepsza jakość. Dziś rolnik nie pyta czy, ale jak produkować bardziej efektywnie pomimo niedoborów wody i niekorzystnych zmian klimatu. Nowoczesna ekonomia upraw to wpływanie na fizjologię roślin metodami znanymi naturze od tysięcy lat i wykorzystanie najnowszej wiedzy o fotosyntezie.
Proces fotosyntezy to jest bardzo skomplikowany i złożony proces. Więc cały czas próbujemy zrozumieć mechanizmy tego procesu, z czym oni są związane, jak zachodzi w roślinach, jakie czynniki zewnętrzne mogą na niego wpływać. Zawsze jest tak, że jak mamy wyższą intensywność fotosyntezy, to mamy wyższy plon.
Agrii Polska od wielu lat wspiera rolników, oferując produkty stymulujące, rozwiązania, które wspierają rośliny w walce ze stresem i możliwością i wykorzystania ich potencjału plonotwórczego. W ostatnim roku zrobiliśmy olbrzymi krok naprzód. Dzięki kompleksowi produkcyjnemu w Aleksandrowie Kujawskim mamy pełną kontrolę. Od surowca, przez projektowanie produktu, testowanie, rejestrację, do wytworzenia produktu finalnego.
Każdy produkt, który trafia do rolnika, musi przejść bardzo długą drogę. W przypadku biostymulatorów foliQ zajęło to nam prawie 3 lata. Pracował nad tym sztab ludzi i oczywiście naukowców. Zrobiliśmy 77 doświadczeń w 12 uprawach, no i pokryliśmy tym samym ponad 600 poletek doświadczalnych.
W przypadku naszych badań dotyczących biostymulatorów firmy Agrii, myśmy zbadali wpływ foliQ Trio PGA na intensywność fotosyntezy i wydajność aparatu fotosyntetycznego. Wyniki wykazały, że aplikacja tego produktu spowodowały podwyższenie intensywności fotosyntezy w granicach 30%, to co jest bardzo dużo.
W badanym przeze mnie preparacie foliQ Trio PGA spotkałem się z szerokim spektrum fitohormonów, które w tym preparacie były obecne. Drugą szczególną cechą było to, że stężenia tych fitohormonów były duże.
W czwartym kwartale 2025 roku uruchomiliśmy produkcję 3 biostymulatorów właśnie tutaj w naszej fabryce w Aleksandrowie Kujawskim. Produkty te dostępne są już dla polskiego rolnika, a ich popularność wzrasta z tygodnia na tydzień. Otrzymujemy również kolejne zamówienia z eksportu, co bardzo cieszy. To właśnie najlepszy dowód na to, że polska nauka i produkcja mogą z powodzeniem konkurować na całym europejskim rynku.